Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do pierwszej Księgi Kronik, do 10 rozdziału, do 13 wersetu, który brzmi tak. Tak zginął Saul z powodu swojej niewierności, jakiej dopuścił się wobec Pana. Wbrew słowu Pana, którego nie przestrzegał, zapytywał również o wyrocznię wieszczkę. A nie pytał o wyrocznię Pana. On więc pozbawił go życia, władzę królewską zaś przeniósł na Dawida, syna Isajego. Historia króla Saula jest jedną z największych tragedii w Biblii. Saul był człowiekiem, od którego nikt inny nie miał większych możliwości, ale jego porażka była naprawdę katastrofalna. Saul nie miał prawdziwej więzi z Bogiem i nie szukał Boga w trudnościach swojego życia, ale radził się wróżek. Widzimy, że ten werset przypomina nam, jak ważna jest wierność wobec Boga oraz zaufanie Jego Słowu. Saul, choć był królem namaszczonym przez Boga, przyszedł taki dzień w jego życiu, kiedy odwrócił się od Boga i szukał odpowiedzi nie tam, gdzie powinien. To przyniosło tragiczne konsekwencje. Dlatego też pamiętajmy o tym, że kiedy jesteśmy w rękach Boga, kiedy oddaliśmy swoje życie Bogu, bądźmy wierni Bogu i ufajmy Jego Słowu. Bo kiedy jesteś powołany i obdarzony Bożą łaską, wezwany do wykonywania jakiegoś dzieła, to jesteś również wezwany do posłuszeństwa i wierności Bogu. Nasze decyzje mają duchowy ciężar. Odchodzenie od Boga nie jest tylko kwestią moralną, niesie realne skutki w naszym życiu. I jeszcze taka myśl, że prawdziwy przywódca to nie jest ten, który panuje nad innymi, ale to jest ten, który poddał swoje serce pod Boże prowadzenie. Radości w Panu, pozdrawiam. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan pozwoli.